Jedna z najważniejszych scen w Ewangelii Świętego Jana opisuje 40-dniowy post Jezusa na pustyni. Demon kusi go w tym czasie na różne sposoby. Jezus ma wówczas 30 lat. Długotrwały post jest wstępem do jego wielkiej misji. Dla większości z nas wydaje się oczywiste, że tak długi czas bez jedzenia i picia jest zabójczy dla normalnego człowieka. Prawda jest jednak zupełnie inna. Dziś przedstawimy losy osób, które z różnych powodów zdecydowały się na wielodniową głodówkę. Jakie były ich motywy?
Strasznie mi nocami płakał, rozdrapywał wszystkie rany, no widocznie tego swędziało, czy nie widocznie, tylko na pewno. Rozdrapywał to do krwi, w nocy trzeba było po prostu robić opatrunki.
Miałem konkretne skierowanie na operację na początku roku 2000. Postanowiłem po prostu przeprowadzić sobie głodówkę leczniczą i zobaczyć, jakie będą wyniki.
Nie głód jest problemem, może pewna słabość na początku. Ja <laughs> nawet miałem wypadki, kiedy słabo mi się zwyczajnie robiło, to znaczy tak jakbym miał zemdleć, ale wystarczyło wtedy łyknąć świeżego powietrza, przejście i to mijało.
To była bardzo przykra choroba, która się bardzo długo ciągnęła i nie było na to żadnego lekarstwa.
Pan Romuald Stanisławski, gdy miał 16 lat, był świadkiem wyleczenia głodem 60-letniego mężczyzny z poważnej choroby wieńcowej. Kilkanaście lat temu bezskutecznie próbował leczyć przewlekłą chorobę nerek. Kiedy wszelkie inne środki zawiodły, sięgnął po najbardziej radykalny. Przestał jeść.
No, ja leczyłem się u lekarzy. Lekarze mi dawali różne pigułki, antybiotyki. Jeździłem nawet do urologa w innym mieście. Niestety urolog też mi nie pomógł. Dolegliwości w dalszym ciągu trwały. Byłem bardzo nieszczęśliwy i załamany psychicznie, ponieważ myślałem, że to już ze mną jest koniec, że się z tej choroby nigdy nie wydobędę. Ale przypomniałem sobie o leczeniu głodem. Metodą Aleksego Suworina.
Romuald Stanisławski był chorowity od dziecka. Przewlekłe stany zapalne dróg oddechowych, układu krążenia i układu moczowego sprawiły, że 20 lat temu został uznany za inwalidę.
Otóż ja postanowiłem przeprowadzić głodówkę. Ale zanim przeprowadziłem tą głodówkę, odwiedziłem lekarza i dałem się zbadać przy pomocy USG, co tam jest na tym pęcherzu. Badanie wykazało, że mam poważne zmiany na pęcherzu moczowym. W związku z tym już następnego dnia rozpocząłem głodówkę. Miałem zamiar od razu głodować 42 doby. Ale po 21 dniach głodówki ponownie odwiedziłem lekarza, który stwierdził, że zmiany cofnęły się o połowę. Te poważne zmiany na pęcherzu moczowym. Wobec tego postanowiłem nie przerywać głodówki i prowadzić ją przez następne 21 dni. Po następnych 21 dniach, a więc po 42 dniach głodówki metodą Breussa, poddałem się badaniu USG. Lekarz stwierdził, że wszystkie zmiany zostały usunięte. Nie było śladu po zmianach tych poważnych na pęcherzu moczowym.
Kiedy stajemy wobec długotrwałej, ciężkiej choroby, często czekamy już tylko na cud. Pęcherzyca to choroba, która wciąż stanowi zagadkę dla świata medycyny. Do dziś nie wynaleziono na nią skutecznego leku. Rodzice małego Daniela długo zastanawiali się, co dalej robić.
Epidermolysis bullosa hereditaria, czyli wrodzone pęcherzowe oddzielenie się naskórka, dla specjalistów brzmi jak wyrok śmierci. Kiedy 4,5 roku temu Daniel przyszedł na świat, dawano mu najwyżej 100 dni życia. Na drugi dzień po odcięciu pępowiny na ciele noworodka pojawiły się rozległe rany pęcherzowe. Chłopiec przeżył, ale każde dotknięcie sprawiało mu potworny ból. Każdy dzień był niekończącą się drogą przez mękę.
Choroba postępowała i mimo tego, że lekarze mówili, że będzie coraz gorzej, że ona będzie atakować kolejne części ciała, mimo to ja nie chciałam uwierzyć, no ale okazało się, że z roku na rok się potwierdzało to, co mówili lekarze. Jego stan się znacznie pogarszał. Także i później, jak już weszły mu pęcherze do przewodu pokarmowego i nie mógł po prostu jeść ani przełykać, zdecydowałam się właśnie pojechać na głodówkę.
Sobie nie wyobrażałem sobie, jak może dziecko 18 dni nic nie jeść. Jeszcze tym bardziej, że ma organizm osłabiony.
Daniel nie był w stanie nawet przełykać płynów, już nie mówię pokarmów, ale nawet płynów. Wymiotował krwią, dusił się całymi nocami.
Dostał leki na zobojętnienie tego przewodu pokarmowego, przeciwbólowe, no ale lekarz powiedział, że to jest kwestia tylko przedłużenia tego procesu, że nieunikniona jest operacja rozszerzenia przewodu pokarmowego. Daniel wyglądał okropnie i był bardzo schorowany, do tego non-stop na antybiotykach, bo non-stop chorował. Także w tym momencie, jak już on był w takim krytycznym stanie, właśnie podjęłam się tej głodówki, bo wiedziałam, że go tracę.
Żona stwierdziła, że musi tam jechać, że coś czuje wewnętrznie, że musi tam pojechać. Tak się skończyło, pojechała. Też z wielkim płaczem, jak pamiętam. Też nie była pewna. Wewnętrznie może coś czuła, ale też ten obawy. Jak organizm Daniela zareaguje po prostu na głodówkę.
Krzysztof Caban mieszka w Warszawie, pracuje w dużej firmie informatycznej, prowadzi aktywny tryb życia, od 19 lat trenuje karate. 2 lata temu został skierowany przez lekarzy na operację tarczycy. Wówczas usłyszał o leczeniu głodem.
Krzysztof od 19 lat chodził na treningi karate do, zdobył czarny pas i trzeci dan. Nagle z dnia na dzień zaczął tracić siły, szybko się męczył, odczuwał duszności. Niewielkie guzy na tarczycy wciąż się powiększały, terapia hormonalna nie przyniosła spodziewanych efektów. Wreszcie chirurg po konsultacji z endokrynologiem postanowił działać zdecydowanie.
Na jesieni roku 1999 po obejrzeniu ostatnich wyników badań, m.in. USG, badań krwi, także zrobionej biopsji, zdecydował, że możemy zrobić operację, jeśli ja się zgodzę.
Kiedy skomplikowana operacja wydawała się nieunikniona, Krzysztof Caban usłyszał o Romualdzie Stanisławskim i o leczeniu głodem. Zrezygnował z zabiegu i rozpoczął głodówkę.
W drugim i trzecim tygodniu głodówki dozowałem siłę. Praktycznie w końcówce głodówki wyjeżdżałem do pracy, robiłem swoje. Po pracy przyjeżdżałem do domu i odpoczywałem. Noc i sen przynosił pewną regenerację organizmu. Po prostu zmęczenie, które narastało w ciągu dnia, w nocy było usuwane.
Najtrudniejsze są pierwsze dni głodówki, najbardziej nieprzyjemne. Po 3 dniach organizm przestawia się już na nowy sposób odżywiania. Nie otrzymując pokarmu z zewnątrz, rozpoczyna odżywianie wewnętrzne, tak zwane endogenne.
Na pierwszy ogień idą zapasy glikogenu, potem tłuszcze. Wreszcie spaleniu ulegają zbędne dla organizmu białka stanowiące budulec dla chorych tkanek.
Głodówka lecznicza zawsze będzie jakimś dyskomfortem. Jeśli ktoś świadomie decyduje się na coś takiego, musi sobie zdawać sprawę, że nie będzie cały czas czuł się wspaniale. Na początku bardzo prawdopodobne jest, że będzie odczuwał pewne na przykład bóle głowy, będzie odczuwał duży głód. Nie każdy, ale każdy organizm reaguje inaczej.
Zazwyczaj pierwsze dni głodówki są najtrudniejsze. Daniel Załęgowski przez 3,5 roku życia męczony bólem nie przespał spokojnie ani jednej nocy. Tymczasem już po pierwszym dniu kuracji odczuł niezwykłą poprawę.
Po 3 dniach głodówki Daniel mi przespał pierwszą noc od 3,5 roku. To była jego pierwsza noc przespana. Ja się rano obudziłam, to nie wiedziałam, co się ze mną dzieje. Ja nie wiedziałam. Po prostu nie potrafiłam sobie tego wszystkiego skojarzyć. Dla mnie to było niemożliwe, że on spał, że ja spałam w nocy. Ja po prostu zajrzałam, czy naprawdę jest z nim wszystko w porządku, <laughs> czy on oddycha. No taki był pierwszy mój odruch, bo to było, już się tak przyzwyczaiłam do tego ciągłego płaczu, bólu jego w nocy, że no, ta przespana noc była dla mnie no, też szokiem.
Pan Romuald Stanisławski głodował ponad 20 razy, najdłużej 42 dni. Z każdej kuracji wychodził wzmocniony wbrew prognozom lekarzy.
Łącznie głodówek było co najmniej 20, ale były to głodówki 3-dniowe, 5-dniowe, 7-dniowe, 3-tygodniowe i nawet dwie 6-tygodniowe głodówki były. Nie jest łatwo oczywiście w czasie głodówki przetrwać. Należy w tym czasie coś robić. Ja na przykład w czasie jednej z głodówek wykonałem to biurko. Zrobiłem sobie takie biurko retro, które się zamyka. Także jak mam nieporządek w tym biurku, to cały ten nieporządek zostanie zakryty. A potem sobie otwieram, jak chcę coś zapisać, korzystam kilka razy dziennie z biurka. Zabrało mnie to trochę czasu oczywiście. Mi się zdaje, że to biurko robiłem w czasie 42-dniowej głodówki.
Aby bezpiecznie praktykować głodówkę, musimy przede wszystkim utrzymać stały kontakt z lekarzem lub doświadczonym fastoterapeutą. Daniel i jego mama byli pod stałą opieką lekarską.
Także Daniel naprawdę spokojnie przeszedł tę głodówkę. No, wydaje mi się, że nawet lepiej przeszedł niż ja. Po prostu ja byłam bardzo zestresowana, no, a jego starałam się wyciszyć, uspokoić. No, to się później, jak on nie widział, no to się na mnie troszeczkę odbijało, no ale starałam się to robić tak, żeby po prostu nie denerwować dziecka, żeby on nie widział, żeby wiedział, że jest wszystko w porządku. No i tak myślał i przetrwał do końca. No już pod koniec to nawet <laughs> uciążliwe dla mnie też było, bo on się ze mną potrafił bawić w smażeniem jajecznicy i karmieniem mnie. <laughs> To jest powiedzmy po 15 dniach głodówki, czy tam po 14, to jest nic nie jedzenia, taki odruch, no już pobudza jednak.
Zazwyczaj zaleca się, by osoby praktykujące długotrwałą głodówkę powstrzymywały się od wysiłków fizycznych. Krzysztof Caban zdecydował, że nie będzie zmieniał swojego planu dnia.
W trakcie trwania mojej głodówki byłem na dwóch treningach sportowych. Jeden trening karate do. Nie był to trening super intensywny. Był to normalny, przeciętny trening bez żadnych dużych wysiłków. Drugi trening piłki nożnej w ramach amatorskiej Ligi Biznesu. Udało mi się nawet strzelić jednego gola, co mi się zwykle nie zdarzało. Po mojej trzytygodniowej głodówce wynik badania USG wykazał praktycznie dwukrotne zmniejszenie ilości guzków tarczycy oraz około dwukrotne zmniejszenie ich wielkości. Lekarz chirurg, kiedy przyszedłem do niego na konsultację, żeby ostatecznie podjąć decyzję o terminie operacji, długo oglądał wyniki badań. Był bardzo zaskoczony. Powiedziałem mu, że przeprowadziłem sobie leczniczą głodówkę. Praktycznie rozłożył ręce i powiedział tak trzymać.
Romuald Stanisławski podczas każdej głodówki prowadzi niezwykle skrupulatne zapisy swego samopoczucia, zmian wagi, temperatury i ciśnienia. Dbałość i konsekwencja tej samoobserwacji daje mu spokój i zadziwia lekarzy.
Znając dolegliwości i cierpienia moich krewnych, a nawet znajomych, doszedłem do wniosku, że gotów byłbym za nich przeprowadzić głodówkę zdrowotną. Ale niestety jest to niemożliwe. Każdy musi sam dbać o własne zdrowie. A moim codziennym pokarmem, w cudzysłowie oczywiście, w czasie postu jest zwykła studzienna woda.
Mama Daniela przez 3,5 roku czuła jedynie bezsilność. Dzisiaj wie, że ma doraźną broń przeciwko nieuleczalnej chorobie. Z nadzieją czeka na dzień, w którym medycyna pokona chorobę jej dziecka.
Daniel zawsze biegał w butach. Nigdy stopy nie postawił tak, bo zaraz był pęcherz, po prostu żeby stanąć i boso przejść. No i chyba tak najbardziej, co mi utkwiło, to właśnie moment, kiedy on bez butów właśnie biegł przez korytarz. Ja naprawdę siedziałam w pokoju i nie mogłam przesłuchać, jak on biegnie. Wyobrażałam sobie, że zaraz będzie pęcherz na pęcherzu. Jak on tak biegł przez ten korytarz, to te bicie jego stóp właśnie się odbijało, te echo takie, no to było chyba najwspanialsze uczucie, kiedy ja mogłam dziecko boso puścić.
Ojciec Jacek Bolewski co roku w okresie Wielkiego Postu podczas głoszenia rekolekcji powstrzymuje się od jedzenia. Początkowo było to dla niego poważnym wyrzeczeniem. Dziś mówi, że łatwiej rozpocząć głodówkę niż ją przerwać.
Praktyką postu zainteresowałem się w kontekście ćwiczeń duchowych świętego Ignacego. Jako jezuita co roku je odprawiam i zauważyłem w miarę upływu czasu, że te rekolekcje wymagają, na co zresztą święty Ignacy zwracał uwagę, całościowej postawy. To znaczy nie, to są ćwiczenia duchowe, czyli duch jest zaangażowany, ale ciało też ważną rolę odgrywa. Chodziło o to, żeby przez cały czas rekolekcji pościć w taki dosyć skrajny sposób, to znaczy nic nie jeść. To się wydaje bardzo trudne, ale jednocześnie należało dużo pić, bo niejedzenie nie miało być umartwieniem tylko organizmu, ale miało służyć jego oczyszczeniu. I w związku z tym picie dużych ilości napoju miało w tym procesie pomagać. Należało też dużo chodzić, spacerować, żeby krwioobieg był pobudzany. No i bardzo dobrze te rekolekcje przeżyłem. Naturalnie w czasie trwania tego postu człowiek czuje się troszkę słabszy. Na przykład na początku nie bardzo chce się te regularne spacery odbywać, ale jeżeli człowiek się przezwycięży, to właśnie spacery pomagają zachować dobrą kondycję fizyczną i potem, kiedy już rekolekcje się skończyły, ważne było, żeby nie od razu rzucać się na jedzenie, tylko w stopniowy sposób i w taki właściwy zaczynać jeść. Ta praktyka tak spodobała mi się i tak odczułem jej dobroczynne działanie, że potem już wtedy sobie postanowiłem, że każdego roku, kiedy moje rekolekcje będę odprawiał, tę praktykę postu wprowadzę.
Sama głodówka stanowi dobry punkt wyjścia dla postu religijnego.
Ale nie jest w stanie zastąpić jego istotnej funkcji – skruchy, nawrócenia, radykalnej zmiany życia. Aby osiągnąć duchowe korzyści z postu, nie trzeba pościć wyjątkowo długo. Ważna jest jednak właściwa intencja serca, dążenie do poprawy życia i pragnienie zbliżenia się do Boga.
Otóż post 40-dniowy Chrystusa można traktować dosłownie. Jeśli weźmiemy, przebadamy praktyki mnichów, okazuje się, że człowiek jest ogromnie wytrzymały na post i 40-dniowy post nie jest niczym zupełnie nadzwyczajnym. Chrystus daje nam przykład, wchodząc, rozpoczynając swoją pracę i swoją działalność, daje nam pokaz przezwyciężenia złego poprzez post.
Dłuższe posty teoretycznie byłyby możliwe i nawet jest pewnego rodzaju pokusa. Jak człowiek 8 dni nie je, rekolekcje się kończą, no to właściwie widzi człowiek, że bardzo dobrze mógłby dalej w ten sposób funkcjonować, ale ja to odbieram raczej jako pokusę, że to by raczej może groziło takim źle pojętym heroizmem, dowodzeniem sobie, na co mnie stać, a w życiu duchowym jednak ważna jest pokora, to znaczy uznać, że doświadczenie jest dobre postu, ale nie ma co go przeciągać.
Kiedy pamiętamy o tym, że człowiek jest ciałem i duszą, musimy tym ciałem również oddawać Panu Bogu swój hołd. A ponieważ pokarm jest jednym z istotnych elementów naszego życia, my przez powstrzymywanie się od pokarmu składamy Bogu ofiarę. I o tym trzeba pamiętać. Post jest zawsze związany z ofiarą. Ofiarą złożoną przez człowieka w Bogu.
Post od niemal 100 lat stanowi znaną, choć kontrowersyjną metodę kuracji. Jednak przez wieki, we wszystkich niemal kulturach stanowił nieodzowny element religijnego wtajemniczenia i oczyszczenia. Post to czas zasadniczego przewartościowania wewnętrznego, ale także zmierzenia się z własnym ciałem. Nawet ci, którzy podejmują głodówkę bez religijnych pobudek, traktują to jako bardzo ważne doświadczenie życiowe.
Mnie się wydaje, że człowiek poszczący, dość często poszczący, staje się nieco innym człowiekiem, ponieważ post jakieś piętno wywiera na człowieku, jakoś No, wydaje mi się, że człowiek staje się lepszy.
Post był zwyczajną, normalną formą pobożności. Był ściśle związany z pobożnością i trudno sobie wyobrazić modlitwy w Izraelu, modlitwy w czasach biblijnych, życia w czasach średniowiecza, czy nawet jeszcze nowożytnych. Jeszcze pamiętam te czasy w latach przed wiekiem, przed pół wiekiem, kiedy post był rzeczą powszechną. Dzisiaj już tego nie ma. I szkoda, bo straciliśmy jedną z najważniejszych, najbardziej starych praktyk i najbardziej powszechnych praktyk religijnych.
Dzięki tej praktyce postu, której się nauczyłem i którą sam stosuję w moich rekolekcjach, zrozumiałem, że tu nie chodzi tylko o wyrzeczenie, ale o błogosławieństwo, o tę postawę, którą Jezus w swoich błogosławieństwach próbuje nam przybliżyć. Nas zdumiewa może to, że błogosławieństwo się wiąże z wyrzeczeniem, z ofiarą, z brakiem. Właściwie o tym wszystkich 8 błogosławieństw mówi. A tymczasem przeżywanie postu nie jako wyrzeczenia, ale jako duchowej pełni, jako oczyszczenia, jako integracji mojego ciała i ducha, otwiera na to, czym może być zbawienie.
Mały Daniel Załęgowski, 40-letni Krzysztof Caban i 78-letni Romuald Stanisławski. Zdecydowali się na długotrwałą głodówkę dla ratowania swojego zdrowia i nie zawiedli się. Jednak post może leczyć nie tylko ciało, ale i duszę. Jeśli zdecydujesz się na post, nikt nie da ci gwarancji, że czeka cię łatwe zadanie. Ale każdy, kto pości, zauważa, że wiele się zmienia w jego duchowej strukturze. Następuje coś w rodzaju wyzwolenia, ukazuje się prawdziwe sedno rzeczy, wewnętrzny punkt pokoju. Meta i centrum, słowem niewidzialna ojczyzna. Jeśli wyruszysz w tę podróż, twoje życie nie będzie już takie samo.